Wibracja dnia na środę piątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wibracje budujące to piątka, jedenastka i dziewiątka, wibracje pośrednie to siódemka i dziewiątka i wibracja docelowa to siódemka w księżycu rosnącym. Natomiast dzisiaj, szanowni państwo, jest taki czas, żeby coś uciąć, coś posprzątać, coś zakończyć, z czymś zrobić po, po, po porządek, że tak to określę. Natomiast dzisiaj to też jest taki, powiedzmy, czas, gdzie co ma upaść, to upadnie, co ma się skończyć, to się będzie kończyć. Więc jeżeli na przykład zbierało nam się na to, żeby z kimś się rozstać, to dzisiaj to będzie takie, powiedzmy, dosyć łatwe. Zbierało nam się na to, żeby z kimś się gdzieś tam, powiedzmy, pokłócić albo gdzieś tam zmierzyć, to dzisiaj to może być taki, powiedzmy, dzień do walki, ale tutaj w tej walce będzie tylko jeden wygrany i jeden przegrany, zatem tutaj jest to taki, powiedzmy, dzień do swego rodzaju ostatecznych rozstań, ostatecznych rozliczeń, więc jeżeli chcecie skończyć z nałogiem, to dzisiaj. Jeżeli chcecie zamknąć jakąś tam, powiedzmy, toksyczną przyjaźń albo relację, to dzisiaj. Natomiast obyście nie musieli takich rzeczy robić i za to trzymam kciuki. dobra wróżba kropka p l. Polecam serdecznie. Sylwester Chordecki.